Dwa, trzy tysiące czterysta, tysiące
Szpitala pacjentów, to co możemy dzisiaj oddać im, no to oczywiście pamięć i honor, że walczyli, tak jak żołnierze w, nas, w naszym, w obronie Polski i dla nas również. I myślę, że to jest bardzo ważne, że jest nas tak tutaj bardzo dużo, także jeszcze raz chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować. Tak jak mówił Pan Rafał, my też mamy tutaj, oprócz tutaj pomnika żołnierzy, na którym złożymy za chwilę wieniec, też mamy taki symboliczny grób pacjentów psychiatrycznych. To jest symboliczny grób tutaj dzięki Pani Marii i współpracy z ośrodkami, klinikami Niemiec zbudowane. I chcemy też, żebyśmy co roku tam też bywali. To jest taki symboliczny grób, taki na miarę <clears throat> grobu nieznanego żołnierza. Tam nie ma w tym grobie żadnego pacjenta, ale to jest grób symboliczny, który symbolizuje wszystkich pacjentów szpitali psychiatrycznych, ale też pacjentów poza szpitalami, których Niemcy po prostu systemowo mordowali, tylko dlatego zabijali, że byli chorzy, byli chorzy na choroby psychiczne, a to w tej ideologii było no, grzechem największym. Także dzisiaj zapraszam Państwa do złożenia tutaj wieńca.
Z tamtej strony, z tamtej.
W związku z tym do szpitala naszego w tym okresie trafiało sporo pacjentów nie, Niemców ze szpitali psychiatrycznych tamtych. Część zostawała u nas, część była przesuwana do szpitala psychiatrycznego we Lwowie, do Kulparkowa. Tutaj nasz szpital jako jedyny w Polsce nie był objęty programem eksterminacji chorych psychicznie. Jest to jedyny szpital, w którym nie, w którym nie było masowego uśmiercania chorych psychicznie. Była inna metoda, to, która doprowadziła do dużego procentu zgonów. Po prostu racje żywieniowe były tak niskie, że zgonów pacjentów procent wynosił trzydzieści trzydzieści siedem. Natomiast wiem, bo jeszcze dużo materiałów tego typu zebrałam przed stuleciem szpitala. Dzisiaj mamy sto trzydzieści cztery lata. Wtedy, kiedy ja byłam dyrektorem, miałam ten zaszczyt organizowania stulecia szpitala w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym.